Witajcie kochani na polowaniu z God's Minionem. Zobaczcie kochani, dzisiaj mam naprawdę owocne polowanie. Zobaczcie, jakie ma duże poroże. To będzie jeleń za bardzo dużo, dużą ilość punktów. Stamtąd ogólnie coś do nas zmierza, ale tego to muszę upolować. Musimy go upolować. On jest piękny. No, pokaż mi go jeszcze raz. Piękny, nie? Zatrzymał się. Można byłoby go teraz strzelić. Niech podejdzie bliżej. No co, kochani, strzelamy? Może się uda, jak ten podejdzie dość blisko, żeby pociągnąć drugim strzałem w tego. Ten ma trochę mniejsze poroże, więc będzie miał mniej punkta-, mniej, mniejszą punktację, ale ten jest piękny. Trzymajcie kciuki, żeby się udało go strzelić za pierwszym razem, żebym nie musiał w niego poprawiać i żebym mógł od razu tamtego pociągnąć. Gdzie on jest? W krzakach. Ten tu. No chodźcie. Szkoda, że to jest tylko, że to jest tylko mm, broń jednostrzałowa. Chodzi. Strzelamy. Oberwał. Ładnie. Oberwał drugi raz. O, dobra, padł. Padł, mamy go, ale tamtego no nie udało się. Nie udało się go trafić. Może uda się nabrać na to i przyjdzie tutaj jeszcze raz. Dobrze, idziemy do niego. Piękny strzał. Każdy trafiony. Elegancko. Tylko że taki mamy problem, że mamy już tylko trzy pociski.
Mamy trzy pociski, więc będzie trzeba się przenieść do stróżówki. Zbieramy ślady, zawsze więcej expa. Warto zbierać te mm, ślady, bo po prostu one wbijają nam poziom tropienia i wtedy łatwiej jest nam je wytropić. Po prostu mamy dokładniejsze informacje na temat tego zwierzaka. No, teraz na przykład tutaj zobaczycie, w co dostał. Ciało. Ciało, czyli to nie był jeden z takich lepszych strzałów. Tutaj zobaczmy. Ciało spłoszone. Tu mu gdzieś poprawiliśmy. Tutaj chyba tak, tu oberwał drugi raz. Też ciało. Widzicie? Warto jest po prostu to. Zawsze przy okazji, nie? Ja to robię tak, że jak wchodzę gdzieś do lasu i widzę jelita, to drugi strzał. Yy, I widzę ślady, to ja po prostu je wszystkie zbieram. Wszystkie, jak się, jakie się tylko da. Jelita. Zobaczymy, czy w ogóle coś tutaj zahaczyło o płuca. Przecież nie, by nam pokazało, że płuca są trafione. Jelita. Tu się wykończył, zobaczcie. Tu w tyłek dostał. Jelita, sześćdziesiąt trzy. Nie wiem, czy ten nie jest lepszy niż tamten poprzedni. dziewięćdziesiąt jeden kilogramów. Jeleń wirginijski. Zgodność trofeum. Zwiększa szanse na osiągnięcie dobrego wyniku. Obrażenia z wielu strzałów sumują się. Rozległe obrażenia prowadzą do niskiej zgodności z trofeum. Wysoka zgodność trofeum prowadzi do wysokiej wartości pozyskanej zdobyczy. No, no to mamy go. Puszczaj mnie. Dobra. Idziemy z powrotem i widzimy się, jak znowu coś do nas podejdzie. Jeśli podejdzie, bo prawdopodobnie będzie trzeba zmienić. Zmienić ambonę, pójść do innej.
Słuchajcie, jesteśmy już tutaj tak blisko, że stwierdziłem, że odbiję od tej ambony, bo poszliśmy do kolejnej ambony. I jak tutaj już blisko jestem, to stwierdziłem, że zobaczę, co to jest tutaj ten punkt. Idziemy tam do niego i chciałem wam pokazać coś ciekawego. Mam nadzieję, że to jest coś ciekawego, a nie tam jakieś... No, no nie wiem, czy jeszcze dalej mam iść? Zawołajmy sobie przy okazji jakiegoś jelenia, może coś przyjdzie. Może coś przyjdzie. No i co, cóż my tu mamy? Jakiś punkt widokowy? Co to jest za miejsce? O! Stonehenge. Stone... Nie, to się inaczej nazywa. Nie Stonehenge, tylko Stone... Chyba jakoś tak. Możemy to jakoś zeskanować. No jestem tu.
No jakieś kamienie. No słuchajcie, nic tu ciekawego, nic tu do przeczytania, bo myślałem, że może będzie coś do przeczytania. Wiecie, jakiś ten, jakiś, jakaś tabliczka, coś takiego, a tutaj nic nie ma, nic. Tylko są te kamienie. Dobra, idziemy do tej ambony. Idziemy do ambony i ten, jak dojdziemy, to może uda nam się coś ustrzelić. No dobra, no to idziemy do ambony. Do zobaczenia na miejscu.
Tutaj widzimy piękną samiczkę, ale nie będziemy jej, nie, nie ustrzelimy jej, bo, bo za, za samicę nie ma punktacji, więc idziemy dalej. Tutaj słyszałem dalej jeszcze jakiegoś koło tej czerwonej kropki.
Słuchajcie, kochani, taka sytuacja, że idą na nas z trzech stron. Idą stąd, tu, stąd, gdzieś i stąd. Więc będziemy musieli wypatrzeć lepszego. No i przede wszystkim mam nadzieję, że to będzie samiec, bo jak wyjdą nam trzy samice, albo jakieś stado. O, widzimy go już. Widzieliście? Tutaj. Się przewidziało. Się przewidziało. Samiczka. Nie przewidziało mi się. Samica, tylko teraz problem. Bo ona będzie do nas szła. Tutaj w to miejsce, a ja nie chcę, żeby ona tu przychodziła. I stamtąd jeszcze coś miało iść. O, niedobrze. Ładna jest, nie? Chowajmy się za drzewa. Jego największy problem jest, że ona będzie tu do nas szła. A my liczymy na samca. Tu może? O, jest, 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 jest. Zobaczcie, jest. Chyba nawet samiec. Chyba nawet samiec. O, tu kolejny. O, tu ma, ten ma ładne poroże. Do tego strzelimy. Tylko chodź tu. Samiec. Tamta samica. Nim przyszła, mam nadzieję, że on mnie nie widzi. Samica. Samica, widzicie? Tamten nie nadchodzi.
No co, słuchajcie, będziemy strzelać do tego samca. Może niech podejdzie bliżej. Jeszcze, jeszcze jakiś samiec? Bo jedno stado takie duże. Zobaczmy. Który ma większe poroże. Chyba ten. Tak, ten ma większe poroże. Tak, ten ma większe poroże, to chyba do tego będziemy strzelać jednak. Niech podejdzie bliżej. O, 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 żeby ją nie spłoszyć, bo jak ją spłoszymy, będzie problem. Ten z większym. Idziemy w linię tych drzew. Jak widzicie, zrobiliśmy już pięć tysięcy kroków. Znaczy pięć tysięcy metrów, czyli pięć kilometrów. Może by się udało. Kurczę, dwa razy w niego strzelić. Dostał. Padł. No tego już nie strzelimy. Trudno. Ale mamy chociaż jednego. Tu raczej nie przyjdą, nie? Ale sobie go podniesiemy. Zobaczymy, co to w nim siedzi. Myślę, że dostał... Myślę, że dostał... Myślę, że dostał przez dwa płuca i serce. A wy jak myślicie? Zresztą zaraz się to wszystko okaże. Prawe płuco, serce, czy jedno. O, pięćdziesiąt trzy, tamten by dał nam więcej punktów. O, zobaczcie. sto procent zgodność trofeum. Ojejku, ale drogo.
Dobra, nie będziemy tego robić. Bierzemy go. Kasiora musi się zgadzać. Więc elegancko, mamy upolowane. Jeśli znajdę coś jeszcze, to do zobaczenia. Kochani, niestety nie udało nam się nic, nie udało mi się nic znaleźć. Niestety nie udało mi się znaleźć żadnej zwierzyny, więc no to, to na tyle w tym odcinku. Myślę, że i tak bardzo wam się spodoba, bo polowania były owocne. Więc dzięki, że dotrwaliście do tego momentu. Dzięki, że jesteście. Był z wami God's Minion. Hej, hej!